Witam klasę szóstą. Rozpoczynamy nowy dział, trzeci, Środowisko przyrodnicze i ludność Europy. A na początku tego działu mamy ukształtowanie powierzchni i położenie Europy. Przewińmy sobie tutaj na mapki. Jedna z nich jest mapą polityczną, druga jest mapą geograficzną. Mamy tutaj piękny podział na kraje, które leżą w obrębie Europy i cały opis naszego tutaj kontynentu, gdyż jest on jednym z najmniejszych, ma tylko dziesięć przecinek pięć miliona kilometrów. Mniejsza od Europy jest tylko Australia. Mamy tutaj też najmniejszy kraj na świecie, jest nim Watykan, który leży w Rzymie. No i oczywiście jest też część największego państwa w ogóle na świecie. Część tylko leży w Europie, jest to część Rosji. Tutaj mamy mapę ogólnogeograficzną przedstawiającą niziny, wyżyny, góry, rzeki, wszystkie obszary morskie, które znajdują się w Europie. Położenie Europy. Cała Europa znajduje się na półkuli północnej. Przeważająca jej część znajduje się również na półkuli wschodniej, a tylko niewielka część znajduje się na półkuli zachodniej. Zresztą pamiętacie, południk zero stopni przebiega tu, dzieli nasz, naszą kulę ziemską na dwie półkule, zachodnią i wschodnią. Także zobaczcie, że tylko ta część, ta część i ta część leży na półkuli zachodniej. Cała reszta jest położona na półkuli wschodniej. Jakie wody oblewają Europę? Mamy tutaj widoczny Ocean Arktyczny od północy. Tutaj mamy Ocean Atlantycki, jest w zagięciu waszych stron. No i od południa Morze Śródziemne. Proszę zerknąć tutaj na taką przerywaną szarą linię. To jest właśnie granica między Europą a Azją. Tutaj nie do końca jest zgodne z definicją wyznaczenie naszego kontynentu, bardzo dużego obszaru oddzielonego od innych większych lądów wodami mórz i oceanów. Natomiast to, że Europa i Azja są tutaj rozdzielone, o tym decydowało, zadecydowały różnice historyczne i kulturowe. Przede wszystkim. I zobaczcie, gdzie ta linia tutaj biegnie. Przez Morze Kaspijskie, Czarne, przez tutaj cieśniny koło Stambułu, cieśninę Bosfor, Dardanele, aż tutaj. Tutaj już mamy od Afryki kawałek oddzielający linii granicznej. Zarówno tutaj, jak i stronę dalej, co zaraz Wam pokażę, możemy zaobserwować, że linia brzegowa Europy jest bardzo urozmaicona. Liczne półwyspy, wyspy, zatoki yy, mamy pokazane tu na stronie pięćdziesiątej drugiej. Zobaczcie, Półwysep Skandynawski, yy, Półwysep Apeniński, czyli nasze Włochy, Półwysep Iberyjski, czyli Hiszpania, Bałkański, wyspy większe, największe, Wielka Brytania, Irlandia, Islandia, tu u góry Spitsbergen i Wyspa Północna. Wracamy do mapy ogólnogeograficznej. Chodzi nam teraz o ukształtowanie powierzchni terenu Europy. Sama kolorystyka wskazuje, zielona, że w większości są to niziny. Zobaczmy tu, nizina francuska, bardzo duża, nizina środkowoeuropejska na obszarze Polski również, nizina wschodnioeuropejska, to, to olbrzymi obszar tutaj. Mamy oczywiście środkową i bardziej zachodnią część południową też Europy zróżnicowaną pod względem ukształtowania powierzchni, bo tutaj już bardziej wyżyny i góry, największe pasma górskie, Alpy, Karpaty, które mamy zresztą tutaj też kawałek zahacza o naszą Polskę, Góry Dynarskie, Apeniny, Pireneje i jedyne na północy Góry Skandynawskie. No i oczywiście w Alpach najwyższy szczyt Mont Blanc jest tutaj. Najwyższy szczyt Karpat, Gerlach, mamy tutaj. Zachęcam Was do samodzielnego przestudiowania tej mapy, abyście mogli zobaczyć wysokości najwyższych naszych szczytów, abyście mogli zorientować się w każdej nizinie, wyżynie, w rzekach, największych rzekach w Europie, które mamy. Jeśli chodzi o ćwiczenia, zrobimy je wspólnie prawdopodobnie na Teamsie. Do usłyszenia.